Ewa Krawczyk wyciąga rękę do Igora. Pogodzi się z pasierbem? Ewa Krawczyk, 63 litry, od wielu lat nie dogaduje się ze swoim pasierbem Igorem, 50 litrów. W książce Sława z Niesławia wyznała, że mężczyzna obwinia ją o rozpad małżeństwa jego rodziców. On nigdy nie chciał się pogodzić z tym, że Krzysztof nie jest z jego matką. Mnie oskarżał o rozbicie małżeństwa, a nie mamę, Halinę, czytamy. Jak dodała, sprzedała nawet futro, by kupić dziecku instrument muzyczny. Od kilku miesięcy Igor Krawczyk walczy w sądzie o podważenie testamentu ojca i jest w konflikcie ze swoją macochą. Nie zawsze jednak tak było. Ewa Krawczyk wyznała, że zależało jej na poprawnych relacjach z jedynym synem męża. Ewa Krawczyk wyciąga rękę do Igora. Kiedy go poznałam, bardzo się starałam, żeby mnie chociaż polubił. Kiedy go poznałam, bardzo się starałam, żeby mnie chociaż polubił. Byłam miła, sprzedałam swoje futro, żeby kupić mu keyboard, ale zawsze dwie strony muszą chcieć. Próbowałam na wszystkie sposoby ten lód stopić i w Ameryce, i w Polsce. Ja jestem otwartą osobą, czytamy w książce. Kobieta wierzy, że Igor jeszcze się opamięta i zmieni swoje nastawienie.